Witam w uzdrowisku Goczałkowice-Zdrój. Dzisiaj, dzisiaj mamy kolejnego vloga z tych nietypowych, w którym chciałbym przedstawić czy pokazać drogę pomiędzy budynkiem głównym, czyli tym budynkiem, który znajduje się za moimi plecami, a stołówką, która znajduje się tam. Mam nadzieję, że Państwo dobrze ją widzieli. Stołówka nie znajduje się zbyt daleko, to jest jakieś sto metrów. Naprawdę spacerkiem bardzo, bardzo, bardzo jest przyjemnie, szczególnie o tej porze roku. A jak przyjemnie jest, jak fajny spacerek, to właśnie za chwileczkę wam, wam, wam zaprezentuję. Ja zamilczę. Zapraszam do oglądania.
Ready, set, stay. Ready, set, don't go away. Ready, set, stay forever. Stay, stay, stay. Ready, set, stay. Ready, set, love me all day. Stay forever, stay, stay, stay. Let's stay under these cotton waves. Call into work and say, you won't go today, ain't no way. Download our favorite T V shows, rubbing nose and nose, till the sun goes down again. Under the covers, wait for me. Wait for me. Ready, set, stay. Ready, set, don't go away. Ready, set, stay forever. Stay, stay, stay. Ready, set, stay. Ready, set, love me all day. Stay forever, stay, stay. I'll be so warm here in your arms, so take a snapshot before life gets us back in the race. Ready, set, stay. Ready, set, don't go away. Ready, set, stay.
Ok, już wracam do Państwa. Jak, jak było widać, droga jest bardzo krótka, naprawdę bardzo krótka. E, szedłem bardzo powoli. E, przy okazji pokazałem piękny budynek zabytkowy Wrzos, e, jeden z najstarszych w uzdrowisku. Naprawdę, nasza perełka. E, oprócz tego było widać naszą, naszą, naszą zieleń, zieleń tutaj, prawda? Bardzo, bardzo przyjemnie jest na spacer. E, tutaj już za moimi plecami jest, jest nasza stołówka. E, warto dodać, że jest świeżo wyremontowana, więc naprawdę warunki, jakie oferujemy, są bardzo, bardzo dobre. Droga, tak jak wspominałem, nie jest długa, bardzo krótka, sto metrów, więc, więc tak naprawdę można potraktować drogę na stołówkę jako, jako jeden z kolejnych zabiegów, jako spacer w towarzystwie przemiłych kuracjuszy. Serdecznie zapraszam, Twoje uzdrowisko, Uzdrowisko Goczałkowice-Zdrój.